No dobra, jesteśmy w markecie zwanym tutaj jest napisane, żeby nie było żaden product placement. I tutaj proszę bardzo, mamy na etykietce napisane adapter HDMI VGA za bardzo niską cenę 69,99. Proszę bardzo, tutaj na pudełku, proszę bardzo, sobie to nawet wyciągnę, żeby nie było. Proszę bardzo. Taka oto przejścióweczka, tak? Jakiś tam Chinese, made in China, nie? Wszystko fajnie. Więc teraz sprawdzimy sobie dla porównania, ile taki produkt kosztuje na AliExpress. Wchodzę sobie na AliExpress i wchodzimy sobie w lupkę i wybieramy sobie HDMI VGA adapter. I proszę bardzo, jedna sztuka HDMI to VGA with audio adapter 3 dolary 62 centy. Tutaj niżej, proszę bardzo, można również jakiegoś tutaj na przykład HDMI żeński, z DisplayPorta można do HDMI, ale generalnie kosztują bardzo mało. Przeważnie mniej więcej w cenie 10 do 15 zł przy obecnym kursie dolara. A tutaj co? 69,99. Także pozdrawiamy wszystkich tych, którzy kupują produkty za pośrednictwem takich firm. Pozdro.